Moi drodzy, to tak, bardzo się cieszę z tego, że po sześciu latach kongres kolejne Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego się odbywa i no, ku wielkiemu zaskoczeniu, że odbywa się w Łomży. Łomża, która dla Zjednoczenia jest trochę peryferyjna. Mało tutaj jest wspólnot, z tego co przynajmniej zdążyłem się zorientować, mało jest chyba też indywidualnych członków, ale to dobrze. Dobrze, że Zjednoczenie pojawia się także w ten sposób w nowych miejscach. Ja się cieszę dlatego, że to jest ziemia, w której przez dwa lata mogłem być i ten kościół troszeczkę poznać w sąsiedniej diecezji ełckiej, która w wielkiej części wytworzyła się z diecezji łomżyńskiej. Mam same dobre wspomnienia z tego czasu, więc cieszę się, że dzisiaj też po raz kolejny mogę być w tym seminarium. To Słowo Boże, które słyszeliśmy, ono jest wybrane z dzisiaj, to znaczy z piątku. Kiedy je przeczytałem pierwszy raz, to pomyślałem sobie, że ono właściwie jest na temat łaski spotkania. Bardzo, bardzo dobry tytuł, bardzo dobry temat. Łaska spotkania. Spotkanie, które nie tylko jest efektem naszych zabiegów, naszych usiłowań, naszych starań, ale które jest łaską, jakimś darem, który otrzymujemy od Boga i darem, który możemy sobie nawzajem ofiarować jako ludzie Boży, jako chrześcijanie. I pierwszą łaską spotkania jest samo chrześcijaństwo. To jest niezwykłe dla mojego życia wiary. To był jeden z najbardziej przełomowych momentów, właśnie odkrycie tego doświadczenia, że przecież w chrześcijaństwie chodzi Panu Bogu o to, żeby się spotkać z człowiekiem. I żeby się spotkać z człowiekiem jakby u niego, w miejscu, w którym on jest i w jego ludzkiej kondycji, w jego ludzkiej naturze. Mamy jeden z psalmów, który mówi, któryż Bóg jak Ty, który ma siedzibę w górze i z góry spogląda na niebo i ziemię. Bóg, który jest daleki, Bóg, który jest odległy, Bóg, którego siedziba jest tak, tak niebliska ludzkim siedzibom. A jednocześnie przykazanie Starego Testamentu: będziesz miłował Boga z całego swego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich swoich sił. To musiało być trudne. Kochać całym sobą kogoś, kto ma siedzibę daleko od ludzkich siedzib.
I Bóg wiedział, że żeby doszło do spotkania najbardziej bliskiego, najbardziej intymnego, to inicjatywa musi wyjść od Boga. Bo kiedy wychodzi od człowieka, to się kończy tym, czym się skończyło z wieżą Babel. Jak człowiek o własnych siłach chce dosięgnąć Boga. I to jest chrześcijaństwo, to jest wcielenie. Że Bóg postanawia w swoim miłosierdziu się spotkać z człowiekiem. Dlatego się nim staje w Chrystusie. To jest coś, co przecież oczarowało Pallottiego. To jest coś, co oczarowało Pawła w tym kawałku, który przed chwilą słyszeliśmy z początku pierwszego listu do Tymoteusza. Paweł mówi, ja, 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 ja jestem sam z siebie niegodziwiec. Ja jestem grzesznik, oszczerca, prześladowca. Ja sam z siebie nie zasłużyłem na spotkanie z Chrystusem. On tego chce w swoim miłosierdziu. Powtarzam raz jeszcze, dla mnie to w, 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 w moim doświadczeniu duchowym to był jeden z takich najbardziej przełomowych momentów, że Bóg chce się ze mną spotkać. Grzesznikiem, oszczercą. Patrzcie, jaka jest, jaka jest różnica w tej postawie Pawła i w tym, co słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Ja się nie chcę z tobą spotkać. Dla Chrystusa grzech nie jest przeszkodą, w moim spotkaniu z tobą jest przeszkodą. Widzę drzazgę w twoim oku, maleńką niedoskonałość. I ona jest dla mnie problematyczna. Nie dostrzegam przy tym dużo większej niedoskonałości w sobie sam. Chrystus, w którym nie ma żadnej niedoskonałości, przychodzi, żeby się spotkać pomimo belk w moim oku. To jest pierwszy poziom spotkania, to jest pierwsza łaska spotkania, którą mamy nieustannie od momentu naszego chrztu, w każdej mikrosekundzie naszego istnienia jako chrześcijan, bez której trudno w ogóle budować cokolwiek więcej. A potem łaską spotkania jest Kościół. Kościół, który jest razem, Kościół, który jest wspólnotą. Zdanie z katechizmu o właśnie o Kościele. Bardzo zachęcam, żeby czytać katechizm jako lekturę duchową. My księża często, księża, duszpasterze, czytamy często katechizm właśnie jako narzędzie pracy duszpasterskiej i to jest okej.
Ale katechizm warto też czytać jak lekturę duchową. I taki, i właściwie każdy tekst tam jest bardzo duchowy. Między innymi ten o Kościele. Kościół, patrzcie jak, jak katechizm definiuje Kościół. Kościół jest ludem, który Bóg gromadzi na całym świecie. Istnieje on we wspólnotach lokalnych i urzeczywistnia się jako zgromadzenie, przede wszystkim eucharystyczne. Kościół jako wspólnota żyje słowem i ciałem Chrystusa, sam stając się w ten sposób Jego ciałem. Mamy od dwóch lat w Kościele synod, który papież Franciszek zwołał, dając właściwie jedno pytanie. Czy takiego Kościoła doświadczam? Czy doświadczam Kościoła wspólnoty? O, czytam o nim w katechizmie, że taki jest, że jest zgromadzony, że jest razem. Czy ja takiego Kościoła doświadczam? Nie czy o takim Kościele słyszałem, czy o takim Kościele się uczyłam, tylko czy go doświadczam. W tej postaci najbardziej bezpośredniej, w której w tym Kościele jest. Przez dwa lata to pytanie krążyło po Kościele, krążyło po, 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 całym, po, po wszystkich miejscach, gdzie się gromadzą katolicy. I ci ludzie, którzy w synod się bezpośrednio zaangażowali, jutro będziecie mieli o tym pewnie dużo więcej, mówią rzadko, rzadko. Przeczytam wam dwa fragmenty z syntezy krajowej, ogólnopolskiej. Cieszę się bardzo, że w, w jej w opracowanie, nie utworzenie, bo ona została utworzona w tych miejscach, w których ludzie się spotykają. Ale w jej opracowanie też się bardzo zaangażował Instytut Statystyki. Mogłem trochę się temu przyglądać i wiem, że ona została napisana bardzo uczciwie. To znaczy, że jest tam to, co rzeczywiście było w czasie tych spotkań. Dwa fragmenty. Sam akt spotkania jest pierwszym owocem synodu. Przekształcił on lęki i obawy uczestników w budujące doświadczenie. Zaskoczeniem dla wielu uczestników grup dzielenia okazała się wzajemna otwartość, szczerość wypowiedzi i chęć wzajemnego słuchania indywidualnych doświadczeń.
Postawy te były pozbawione napięć, konfrontacji oraz wzajemnej krytyki. Wyczuwano obecność Bożego Ducha. Wielu uczestników podkreślało po spotkaniach, że doświadczyli umocnienia w wierze. Wskazywano jednocześnie, że brak dialogu, słuchania siebie nawzajem i otwartości na Bożego Ducha we wspólnocie sprawia, że Kościół staje się bezduszną instytucją, rozwiązującą własne problemy jedynie po ludzku. I drugi kawałek. Synod ukazał, że ze słuchaniem jest problem również w Kościele. Często księża nie słuchają wiernych świeckich, bo nie są zainteresowani ich potrzebami, lecz jedynie realizacją planu duszpasterskiego. Świeccy nie słuchają księży lub słuchają ich wybiórczo. Jeszcze rzadziej słucha się kobiet i młodzieży. Niesłuchanie prowadzi do niezrozumienia, wykluczania, marginalizowania. W dalszej konsekwencji skutkuje to zamknięciem, uproszczeniem, brakiem zaufania i lękiem, które niszczą wspólnotę. Gdy księża nie chcą słuchać, znajdując wymówkę na przykład w dużej liczbie zajęć, albo gdy pytania pozostają bez odpowiedzi, rodzi się w sercu wiernych świeckich poczucie smutku i obcości. Bez słuchania odpowiedzi na trudności wiernych są wyrwane z kontekstu i nie dotyczą istoty przeżywanych przez nich problemów, stając się pustym moralizatorstwem. Świeccy mają odczucie, że ucieczka od szczerego słuchania wynika z lęku przed koniecznością zaangażowania. Podobne odczucie narasta wówczas, gdy na, na rozmowę, na wysłuchanie nie mają czasu biskupi. W tym kontekście, to ostatnie zdanie z tego dokumentu, synod przekonał nas, że w Kościele, mimo że niekiedy mamy inne spojrzenie na Kościół, parafię, ewangelizację, możliwe są spotkania, których celem jest wysłuchanie siebie nawzajem, a nie spór. I dla nas było to dobre, wyjątkowe doświadczenie. Ludzie, którzy przez ten czas, który im zaofiarowano, zostali zaproszeni do tego, by właśnie podzielić się swoją opowieścią o Kościele. Mówią takie zdania i mówią, że może nie będzie z tego żadnego wielkiego dokumentu, może nie będzie z tego żadnego wielkiego manifestu, ale myśmy już doświadczyli łaski, łaski spotkania.
To, to jest to samo, co, o czym mówi dzisiaj święty Paweł w tym kawałku z listu do Tymoteusza. Paweł e, Tymoteusza doskonale zna, to jego współpracownik. Paweł go jakby zaprosił do współpracy. Tymoteusz mu wiernie towarzyszy. Jest współnadawcą sześciu jego listów. W jednym z listów, w liście do Filipian, Paweł powie: nie mam nikogo o równych dążeniach ducha, który by szczerze zatroszczył się o wasze sprawy, a on został wypróbowany, bo jak dziecko ojcu, tak on wraz ze mną służył Ewangelii. A dzisiaj Paweł mówi o, Paweł, o Tymoteuszu nie tylko, że on jest współpracownikiem, ale jest moim dzieckiem w wierze. To jest Kościół spotkania. To jest dokładnie to, o czym e, słyszymy w tej syntezie. To jest Kościół relacji. Kościół, który nie tylko działa, który nie tylko współpracuje, daj Boże, że współpracuje, ale w którym Ty jesteś dla mnie jak dziecko, Ty jesteś dla mnie jak brat, Ty jesteś dla mnie jak siostra. Mm. Doświadczacie tego, takiego Kościoła, takiego zjednoczenia. Nazywamy to <clears throat> czasem miękką synodalnością. Właśnie taką, taką synodalnością, która tka się w bezpośrednich relacjach, opartych na otwartości, przyjęciu drugiego, służeniu drugiemu, na jakiejś czułości. O tym też jest w, w dokumencie, który jest jednym chyba z najważniejszych dla Kościoła ostatnich wieków. I też muszę kawałek z niego przeczytać. Novo Millennio Ineunte. Kiedy Jan Paweł drugi napisał o duchowości komunii, to są zdania, które można sobie brać bardzo na rachunek sumienia, także przy okazji kongresu pod tytułem Łaska spotkania. Duchowość komunii. Można to nazwać kościołem synodalnym, kościołem spotkania. To zdolność odczuwania więzi z bratem, postrzegania go jak kogoś bliskiego, co pozwala dzielić jego radości i cierpienia, odgadywać jego pragnienia i zaspokajać jego potrzeby, ofiarować mu prawdziwą i głęboką przyjaźń.
To także zdolność dostrzegania w drugim człowieku przede wszystkim tego, co jest w nim pozytywne, a co należy przyjąć i cenić jako dar Boży. Dar nie tylko dla brata, który go bezpośrednio otrzymał, ale także dar dla mnie. To wreszcie umiejętność czynienia miejsca bratu, wzajemnego noszenia brzemion i odrzucania pokus egoizmu, które nieustannie nam zagrażają, rodząc rywalizację, bezwzględne dążenie do kariery, nieufność i zazdrość. To jest dokładnie coś po drugiej stronie tego, co, co słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Tylko Jezus mówi dzisiaj, że, że żeby taki Kościół budować, to potrzebne nam jest, potrzebne nam jest przyjęcie łaski uczniostwa. Nie. Bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku. Obłudniku, uczyń, usuń naj, najpierw belkę ze swojego oka, a wtedy przejrzysz, aby usunąć drzazgę z oka twego brata. Uczeń nie przewyższa nauczyciela. To jeżeli ja to, to, to przyjmę, że to tak jest, że ja jestem uczniem, tylko uczniem i aż uczniem, nauczycielem jest kto inny, to wtedy będę zdolny do takiej postawy. A najgorzej jest, jak nie widząc belki, tylko widząc drzazgę, mam jeszcze śmiałość, by ciebie prowadzić. Wtedy jest katastrofa totalna. Obaj wpadniemy w mroczny dół. I to jest bardzo dla zjednoczenia. Jak przeczytamy to, o co chodzi w Kościele, od, w dokumentach od Soboru Watykańskiego drugiego, na pewno bardzo mocno w cytowanym Novo Millennio Ineunte i o co chodzi w synodzie, i jak przeczytamy statut zjednoczenia, to jest dokładnie to samo. To jest dokładnie to samo. Jestem przekonany, że no, dostajemy teraz wielki dar dla zjednoczenia. Właśnie przez, przez taką eklezjologię. Ale też wielkie zadanie, wielkie zaproszenie. I że jak z tego nie skorzystamy, to zmarnujemy łaskę. Może ten kongres też jakoś nas jeszcze bardziej do tego zachęci, jeszcze bardziej nas obudzi, jeszcze bardziej nas zapali. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego jest wręcz stworzone, by być przestrzenią spotkania.
I na koniec spójrzmy jeszcze na Maryję, którą dzisiaj wspominamy w liturgii jako Matkę Bolesną stojącą pod krzyżem. To jest jeden, jedna z dwóch najważniejszych cnót, które Kościół pokazuje nam w Maryi i do naśladowania których nas zaprasza. Pierwszą jest zasłuchanie Maryi w Słowo Boże i przekształcanie tego Słowa w czyn, a drugą jest właśnie jej wierność w trudności. To, co bardzo ładnie wyrażamy w tej e, pieśni Stabat Mater Dolorosa. Stabat. Wszyscy uciekli, wszyscy się rozpierzchli, niektórzy w ogóle nie przyszli, a ona stabat, stała. Katechizm powie, przez całe życie, aż do ostatniej próby, gdy Jezus, jej Syn, umierał na krzyżu, nie zachwiała się. Przez całe życie się nie zachwiała. Nie zachwiała się wiara Maryi. Nie przestała wierzyć w wypełnienie się Słowa Bożego. Jej więc się jakoś powierzajmy. Dzisiaj, na początku tego kongresu i w ogóle, budując, wchodząc w Kościół, w spotkania. Powierzmy jej wszystkie chwile, kiedy już mamy dość. Kiedy już nam się nie chce być w zjednoczeniu, a może nawet w Kościele. Kiedy nie mamy ochoty na spotkanie. Najlepiej ucieklibyśmy na jakiś Fidżi albo jeszcze dalej, jak bohater Truman Show. Powierzmy jej te chwile, w których poczuliśmy się zdradzeni i opuszczeni. Powierzmy jej także osoby, które teraz doświadczają wielorakiego krzyża. Zaofiarujmy im nasze stabat, naszą delikatną, bezsłowną, wierną obecność. Mając pewność, że nie ma takiego Wielkiego Piątku, po którym by nie przyszła Wielkanoc. Gdy ginę życia strudzony wojną, to kawałek mojego, jednego z moich ulubionych wierszy maryjnych. Gdy ginę życia strudzony wojną, jako rozbitek na falach morza, daj strapionemu przystań spokojną, o Matko Boża. Gdy schnę z tęsknoty jak liche zielsko, zamiast w błękitne rwać się przestworza, daj mi miłości rosę anielską, o Matko Boża. Gdy przyjdzie straszna próby godzina i może będę iść na bezdroża, daj mi widzenie mąk Twego Syna, o Matko Boża.
Gdy mdleje serce w nocnej żałobie, a tak daleka poranna zorza, daj mi tę zorzę, choć we śnie, choć w grobie, o Matko Boża. Amen.